Bez tradycyjnego sobotniego święcenia pokarmów, a także z limitami osób w kościołach. Tak będą wyglądać sobota i niedziela wielkanocna w tym roku. Pandemia po raz kolejny utrudni spędzenie świąt w szerszym gronie. Nie wszyscy będą mogli udać się na mszę do kościoła. Obowiązują limity. Jedna osoba na dwadzieścia metrów kwadratowych.
W naszych świątyniach, w Krośnie Odrzańskim, w kościele pod wezwaniem Świętej Jadwigi Śląskiej będzie mogło być pięćdziesiąt osób, w kościele Świętego Andrzeja piętnaście osób. To sprawia, że chcemy wprowadzić dodatkowe msze święte o dziewiątej rano w kościele Świętej Jadwigi. Myślimy tutaj o właśnie dwóch dniach, w niedzielę świąteczną, wielkanocną i w poniedziałek wielkanocny.
Zamiast święcenia pokarmów w kościele zaleca się podobnie jak w roku ubiegłym tuż przed rozpoczęciem śniadania dokonać błogosławieństwa pokarmów w rodzinie przed śniadaniem wielkanocnym. Dla tych, którzy z powodu limitów w kościołach nie będą mogli uczestniczyć we mszy świętej, będzie przygotowana transmisja zarówno na Facebooku parafii, jak również na stronie jadwiga krosno kropka p l.
Z racji mniejszej ilości osób w naszych świątyniach poczujemy się całkiem inaczej niż zawsze to było. Stąd chcemy umożliwić jak największej ilości osób jednak wspólnego przeżywania tych największych uroczystości naszej wiary. Stąd będzie możliwość łączenia się przez stronę parafialną, gdzie przez cały czas będzie transmitowana wizja i audio z Kościoła Świętej Jadwigi, jak również przez parafialny Facebook.
Transmisję także u nas na kanale Krośnieńskich Wydarzeń. A my życzymy wszystkim zdrowych i wesołych świąt.